Dobra, oto druga część. Znowu nagrywam tą samą grę, bo obiecałem wam drugą część. Może nie obiecałem, ale chciałem dla was ją zrobić. Tej gry.
A ja też jestem.
Adam tu nie pokazuje tej kamery.
Hehe.
Dobra, pokażę cię w Robloxie, tylko przyjdź na spawna.
Jestem na spółnie, otwieram jajo, które pet mi tego daje plus jeden. A moje dwa najlepsze pety plus dwa. A ten pet drugiego jaja daje tylko plus jeden. Rozumiesz, on jest słabszy od pierwszego jaja.
O, jakieś duże, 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 duże. Zebrano. Co dostałem za to? O, ta, dopiero pierwszy raz gram, a już mam, już mam chyba, wię, chyba więcej od ciebie. Nie, ty masz więcej.
Mam cztery tysiące. Le...
No szkoda, że nie ma żadnego pucharku. A jak się zdobywa pucharki?
No tam się idzie, patrz. Idzie tam się do, do gości. Idzie się tam do gości tutaj. I się zdobywa puchary.
Ja, ja, ja już jestem nerdem. Czyli...
Ja dawno byłam nerdem.
Nie, nadal jesteś nerdem.
Dawno jestem nerda. O to mi chodzi.
Um, nie przegram.
Ale ty mi nie dasz. Nie sobie rady, nie dasz rady. Dobra, ja chcę otworzyć jajko za sto. A tego niego niszczę dziesięć razy.
Nie, no nie przegram. Dobra, spróbuję zagrać z... Jak, Trzaskowski czy Nawrocki?
Trzaskowski.
O wiele lepszy jest Trzaskowski.
A Nawrocki tylko pali peta i z kolegami na dwór bije się, idzie się bić.
Dobra. A ja...
Trzaskowski jest... Yy, nie, Nawrocki jest jak Zbigniew Ziobra.
Czyli jaki?
Zbigniew Ziobra jest Zbigniew, to ma Ziobrę jakąś.
Ziobrę. <laughs> Zbigniew Ziobra ma Ziobrę. Dobra, widzowie, na, nadal nagrywamy. Dobra, otworzymy mojego pierwszego peta. Będziemy palić papierosy.
A czego mnie u ciebie jest tylko nagrywane? A w sumie i tak mam odcinek.
Bo właśnie ja tak nagrywam i potem to wrzucam. I u mnie się tylko tak da, sorki. No, jaki to pet? Jaki zwierzaki? Królik. Plus jeden.
Dobra, ja też będę tu. Nie wiem, za trudno.
Nie wiem.
Albo jak przesuniemy klawiaturę?
No i tak. No nie, nie, nie róbmy tego.
Ty!
Nie opłaca się to.
Ale w sumie i tak mam u mnie odcinek. Patrzcie, to jest mój telefon działający z lat osiemdziesiątych. Rozumiecie? Co? Patrzcie, jak on działa. Muzykę da się wpuścić. Patrzcie. Yy, idziemy sobie tu. Muzyka.
Można zarobić podkłady.
To żaden pokład, to jest taki pokład.
Nagroda.
To jest żadnej piosenki nie zrobimy. Ty, Rysiek. Nie zrobimy żadnej piosenki za dla dziesięć subów.
No za... Z, za, o, za dziesięć tysięcy, za, jak, jak wiecie, nie, jak wiecie, sto tysięcy lajków i, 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 i tysiąc subów, jak wiecie tysiąc subów albo milion subów, to nagrywamy piosenkę, ale milion subów nagrywamy piosenkę i, i, kto, i, kto, i kto da suba i napisze, że dałem suba, ale naprawdę musi dać suba, to zalajkuję jego komentarz.
Pomyślimy, pomyślimy. Za dziesięć subów, dziesięć subów. A ludzie, rozumiecie to, że
Będzie, i nawet może będziecie w Robloxie na moim odcinku, jeśli dacie suba. Ale to musicie subskrybować ciągle. Jakiś normalny typek.
wiecie co? Widzowie, po pierwsze, e, sponsoruję teraz mój film. Nie, nie ma żadnego sponsora, przepraszam, ale jak nie wiecie, to ja powiedziałem w jednym moim filmie, że zapraszam osoby, które wpiszą mój nick. Jeszcze raz podam mój nick. Adam W pięć dwa pięć.
A ja mojego nie mogę podać, prawda, Adam?
Ale twój jest już <laughs> nagrywany.
Co?
Twój jest nagrywany. A, to takie, wiesz, takie początkowe konto. Ty masz takie u siebie w domu.
No. No inne.
Takie lepsze, ale to jest takie, wiesz, takie prób, taka próba.
No nie.
Pożyczyłeś ode mnie konto na kompie.
Cię, cię też, cię też bo, bo, boli ręka.
<laughs> Nie, nie boli ręka.
Oj stary, ale mam tylko tyle wysokości. A wysokość jak się robi wysokość?
To się robi mózg.
Ale to ja nie chcę mózgu. A oddychanie co się dzieje? Masz włosy?
Chciałbym mieć. A patrz, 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 patrz.
Widzowie?
Statystyki. Patrz, ja mam to. Ja mam nos najbardziej wytrenowany.
No jak to masz aż tyle treningów? Jak ty to robisz?
Po prostu długo to, to gram. Ostatni raz zagram i mam swojego peta. Sto, dobra, idę po swojego zwierzaka.
Twarz się na... Twarz się najbardziej opłaca, prawda?
No.
Dobra, ile tam już daję? Gadać mi.
A wyślesz mi jakiegoś peta?
Nie! Nie! Ty jedno jajko, jedno jajko za pięć pucharów dało mi zwierzaka plus dwa.
Które? Peta?
A te najlepsze jajo za sto pucharów dało mi plus jeden.
Wiesz, jak to się mówi? Magic.
Tak się mówi, to mu się ubić.
Właśnie magic to magia. Magiczne.
Dobra, to automatycznie włączę.
Szkoda, że ty możesz automatycznie, a ja nie.
Możesz. Dupalalala. Hej!
Dobra, ja po prostu tak będę siedział trzy godziny. Widzowie, dla was to będzie moment, a ja tu... A ja tu poćwiczę.